Właśnie utknąłem na bezludnej wyspie w Minecraft, bez jedzenia, mobów, ani niczego oprócz tego jednego drzewka. Zapraszam was na Minecraft Bezludna Wyspa. Więc mamy tu jedyne drzewo i mam nadzieję, że wpadnie nam z niego sadzonka, bo inaczej będziemy mieli spory kłopot ze zdobywaniem drewna. Tam widzę statek i ja bym się do niego zaraz udał, ale na początku bym ściął te drzewo, żebyśmy mogli tam popłynąć łódką. Ale chwila, pewnie zastanawiasz się, co ja w ogóle mam zamiar osiągnąć, grając na tej wyspie. Moim celem w tym filmie jest przejście Minecrafta, a po tym, co przeżyłem, uwierzcie, nie było to łatwe wyzwanie. Dobra, ścięliśmy te drzewo w całości. Po ścięciu jedynego drzewa na mojej wyspie udałem się do zatopionego statku, w którym był beznadziejny lód, a przynajmniej tak myślałem, gdyż nie znalazłem drugiej skrzyni przez utopce, które mnie atakowały. Wróciłem więc na wyspę, zasadziłem trzy sadzonki, dzięki którym mam praktycznie nieskończony dostęp do drewna. Gdy zasadziłem drzewa, udaje mi się kopać kamień na podstawowe itemki, no a poza tym udało mi się znaleźć węgiel. Dopiero zauważyłem, ale mamy problem z jedzeniem, dosłownie. Mamy tylko dwa nasiona, musimy szybko zrobić jakąś farmę i w jakiś sposób zdobyć więcej nasion. I zbierzmy sobie te drzewo. Dobra, mamy kolejne drewno. Stąd też będą nam wypadały sadzonki, więc już mamy tak naprawdę dostęp do nielimitowanego drewna, bo to nie wiem, jaki niefart musiał być, żeby nie dropnęły te sadzonki. O Jezu, mamy straszny problem z jedzeniem. Zaraz nie będę mógł biegać. No nie, nie gadaj, nawet nie widzę już ryb. Nie no dobra, widzę jakieś. W razie szybko sobie zróbmy siekierkę i idę je szybko zabić, bo zaraz mi się skończy pasek jedzenia. Właśnie to doświadczyłem pierwszego problemu na tej wyspie, jakim jest głód. Oczywiście szybko ten problem opanowałem, łapiąc parę rybek, które następnie przepalę. Lecz koniec końców muszę ogarnąć wielką farmę jedzenia, która rozwiąże mój problem. Po zjedzeniu rybek udaję się z powrotem do zatopionego statku, by zlutować go w całości. Lecimy, lecimy. Jest skrzynia! Jest skrzynia! Jest! Jest! Jeszcze, jest jeszcze kolejna skrzynia. O, to nam się może przydać. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam. Szybko. Let's go! Obrabowany statek. W statku udało mi się znaleźć marchewki, które mogę sadzić w mojej farmie, by była coraz większa, no i tym się właśnie zająłem. No i dobrze, poszerzyliśmy właśnie naszą farmę. E, mega dobrze, będziemy mieli przynajmniej co jeść. Oprócz tego stworzyłem skrzynkę, by móc trzymać w niej zbędne przedmioty. A, no i zrobiłem takie mini molo na moją łódkę. Gdy ogarnąłem te wszystkie rzeczy, wybrałem się na poszukiwanie morskich struktur. A jeżeli podoba Ci się ten film, a wiem, że tak jest, no bo oglądasz go do aż tego momentu, to zostaw łapeczkę w górę, bo motywuje mnie do, do dalszego działania. <gasps> Jest statek! Płyniemy do statku. Płyniemy do statku, mamy statek. O!
Szybko, do góry, do góry, do góry. Nie. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. W każdym razie w statkach znalazłem wiele ciekawych rzeczy, jak na przykład takie zupki chińskie,
金钱看齐，墙上写。
których testing zrobimy niebawem. Wracając na moją wyspę, znalazłem też monument oraz ruiny portalu, do których zaraz wrócę. No a teraz zróbmy testing zupek chińskich. Ja wiem, że lepiej nie, ale testujemy. Chodźa! Ej, co jest? Normalnie sobie skacze wyżej. I zarąbiste. Pijemy, pijemy. Satura... O, saturacja, no i Sigma. Po naszym Sigma testingu zupek chińskich udaje się zlutować wcześniej napotkany portal do Netheru. Gdy wróciłem na wyspę, postanowiłem, że pokopię trochę dirta, by ją rozbudować. Tutaj macie super świetne przebitki z kopania dirta. Podczas rozbudowywania wyspy usłyszałem utopca z tridentem. No i sami zobaczcie, co się stało. O kurde, słyszałem jakiegoś typa z tridentem. O nie! Dobra, jednak, jednak yy, jest problem. Dobra, robimy tą walkę, robimy to, I don't care. O. <gasps> Eee! Trident dropnął! Co jest? Yo, Trident dropnął, co jest? Mega łatwo jest go naprawić. Taki trident wystarczy tymi kryształami pryzmarynu, które się zdobywa z tego y, monumentu, a ten monument tu jest, więc dosyć łatwo bardzo sobie go naprawimy później. Fart się do mnie uśmiechnął, bo wydropił mi z niego trident. Spoiler, nie używałem go do końca filmu. Po tej akcji stwierdziłem, że potrzebuję mieć dostęp do zwykłego jedzenia, a jednym z sposobów na sprawienie, żeby moja farma szybciej urosła, było zdobycie mączki kostnej, lecz nie było to takie łatwe, gdyż szkielety nie spawnowały się na mojej wyspie. Chwilę później przypomniałem sobie, że mogę wsadzać kelpy do kompostownika, by otrzymać mączkę kostną. By ułatwić sobie zbieranie bone meala, zbudowałem automatyczną farmę, dzięki której jedyne co musisz robić, to klikać. Więc to robiłem przez następne pół godziny. Zbierałem kelpy i wytwarzałem z nich mączkę kostną. Gdy rozbudowałem wystarczająco moją farmę jedzenia, zacząłem budować domek, którego nie mogłem dokończyć przez brak materiałów. Z tego również powodu postanowiłem rozbudować moją farmę bambusów, by mieć z niej dostęp do dodatkowego drewna. No i na tym zakończyłem dzień pierwszy. Gdy wróciłem ze szkoły, od razu zasiadłem do komputera i otworzyłem Minecrafta, by kontynuować te wyzwanie. Ach, witam was dnia drugiego na bezludnej wyspie. Co prawda dla was w ogóle ni cholery się nic nie zmieniło, nic. Dla was to było nawet nie pół sekundy. No ale dla mnie się zmieniły praktycznie dwadzieścia pięć godzin, więc teraz y, się zajmę dokończeniem dzisiaj tego domku. Y, właśnie, no będzie trzeba teraz poszerzyć ląd i wszystko, żeby nam pięknie będą y, drzewa rosły. Dzień drugi zacząłem od zbierania dirta na poszerzenie wyspy oraz zbierania kelpów na mączkę kostną, by dokończyć domek. Poza tym skończyłem rozbudowywać moją farmę jedzenia, więc wreszcie nie będę miał problemów z głodem. W każdym razie postanowiłem, że skończę wreszcie ten domek, bym mógł trzymać gdzieś zbędne przedmioty.
No i żeby przestać być bezdomny. Podczas budowania domku ciągle atakowały mnie fantomy, przez to, że nie spałem od paru dni. W sumie to w ogóle nie spałem przez to, że nie mam jak zdobyć łóżka, gdyż owce nie pojawiają się na mojej wyspie. Po ukończeniu mojego pięknego domku stwierdziłem, że wrócę do ruin portalu, by sprawdzić, czy da się go dokończyć. Przydarzyła mi się tu pewna sytuacja, którą musicie zobaczyć sami. O shit. O! Nie, nie, proszę, nie! Dobra, biję się z nim, biję się z nim. Nie! Właśnie umarłem pierwszy raz w całym tym wyzwaniu. W każdym razie odzyskałem szybko moje itemy i... I w sumie tylko go to obchodzi. Strasznie wam przedłużam i mówię totalnie nieistotne rzeczy, a przecież mam przejść Minecrafta. Więc oprócz robienia totalnie losowych rzeczy, tego dnia udałem się do kopalni, by mieć jakieś lepsze uzbrojenie. I wreszcie wejść do Netheru. Dzień trzeci. Znajduję lawapulkę, w której szybko robię Nether Portal. Bez zbędnego przedłużania szybko znalazłem biom endermanowy, który był bardzo blisko mojego portalu. Zbieram tam wszystkie potrzebne perły, by przejść grę i wracam na wyspę. Z ciekawości postanowiłem sprawdzić, czy wędkowanie jest jakkolwiek opłacalne i po około piętnastu minutach wydropił mi mega mocny łuk. O kurde, co? Ej, ale dorąbany łuk. I akurat właśnie teraz miałem ochotę kończyć, to miał być mój ostatni wyłów. Postanowiłem, że zabiję tym łukiem smoka Endu. Od razu po tym wszedłem do Netheru po ostatnią rzecz potrzebną do przejścia Minecrafta. Pałki Blaze'a. Oprócz tego, że w samej fortecy parę razy otarłem się o śmierć, miałem duży problem z blokami, idąc z powrotem do portalu. Kiedy wreszcie byłem na wyspie, przygotowałem się do finalnej walki ze smokiem. Skraftowałem oczy kresu i byłem gotowy. Rzuciłem pierwsze oko i popłynąłem w jego kierunku. Jakiś czas później, po raz pierwszy w tym filmie ujrzałem ląd. Po wkopaniu się w ziemię wreszcie trafiłem na Strongholda. Znalazłem pokój z portalem i włożyłem wszystkie oczy kresu. Po ustawieniu łóżka bez zastanowienia wskoczyłem do portalu. Czas oficjalnie wejść do endu. trzy, dwa, jeden. Jesteśmy. I znalazłem się w endzie. czternaście dni na bezludnej wyspie w Minecraft tylko po to, by teraz zabić smoka, przejść grę. Dobra, kurde. Mamy łuczek nasz, którym dokończymy smoka. Dobra. Uuu, let's go! Let's go! Jak ja to zrobiłem? Nie wiem. No nie, czemu tak krótko?
Jest! Perfekcyjnie. Dokończymy go tą jedną strzałą, która mi została. Tak mało mu życia zostało, jak chcę, ja chcę już go dokończyć, no. Dobra, to jest ostatnie jego chwile życia. Dobra. Jest! Mamy to! Let's go! Smok został pokonany na bezludnej wyspie w Minecraft. A tak w ogóle, jeżeli jesteś twórcą, to zapraszam cię na Discorda z opisu, bo szukam youtuberów do serwera fabularnego. A nawet jak nie jesteś, to i tak cię tam zapraszam. Elo!